Z nami zawodnik Kotwicy Kołobrzeg, Łukasz Wichniarz. Łukasz, no ciężkie spotkanie, przegraliśmy dosyć łatwo. Powiedz mi, co trener powiedział wam przed meczem w szatni?
Przed meczem, co nam trener powiedział?
Tak.
A że wszystko w tym meczu zależy od tego, jak do tego meczu podejdziemy. Nie wiem, od czego to zależy, ponieważ podchodzimy bardzo skoncentrowani i zmobilizowani, a w ogóle się to nie przekłada na boisko. Jest to totalnie dla mnie niezrozumiałe i nie wiem, nie mam pojęcia, z czego to wynika. Gramy strasznie w kratkę, potrafimy zagrać dobre spotkanie, po czym mija parę dni i gramy totalny gruz jako drużyna, indywidualnie. Nie wiem, nie mam pojęcia, z czego to wynika.
No właśnie, gramy fajny mecz w Gdyni przeciwko Asseco. Gramy bardzo fajny mecz ze Śląskiem. Przychodzi do meczu u nas i twoim zdaniem co zawodzi? W głowach motywacja, podejście do meczu?
Nie, no tak jak powiedziałem, no podejście do meczu jest jak najbardziej w porządku. W szatni wszyscy się mobilizują, wszyscy są nastawieni bojowo, jak to na każdy mecz, ale no w momencie, jak wchodzimy na parkiet, gdzieś to ginie. Nie wiem, z czego to wynika i nie wiem, co to jest, ale no musimy to jak najszybciej wyeliminować.
Dobrze, dziękuję bardzo.